Siemanko, dzisiaj taki film na spontanie, mianowicie ważenie moich gekonów orzęsionych. Zapraszam do oglądania. I jeszcze krótka informacja dla Was na koniec. Napiszcie mi w komentarzu, na jaki temat chcielibyście, żebym się wypowiedział, na jaki temat byście chcieli odcinek nawet. I to tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie lajka. Oczywiście pamiętajcie o tym komentarzu. Subskrypcję, jeżeli zostawiacie subskrypcję, zachęcam w klikanie w dzwoneczek, by być na bieżąco z moimi materiałami. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Trzymajcie się, cześć!